W studiu telewizyjnym witamy dziś panów, którzy opowiedzą nam o spotkaniu modlitewnym na Jasnej Górze, które będzie miało miejsce już w październiku. Ale zanim o tym spotkaniu, też o takiej drodze ewangelizacyjnej, a witamy dziś pana Lecha Dokowicza, dzień dobry, i pana Macieja Bodasińskiego.
Szczęść Boże.
Witam serdecznie, szczęść Boże.
Dziś, tak jak wspomniałam, porozmawiamy o spotkaniu modlitewnym, które będzie miało miejsce w październiku na Jasnej Górze. Ale zanim o tym spotkaniu, wiem, że panowie podejmują ewangelizację, można tak powiedzieć, w taki nowoczesny sposób, multimedialny, filmowy. Na czym polega ta ewangelizacja?
Więc od 12 lat tworzymy filmy dokumentalne, z których każdy dotyczy innej dziedziny życia duchowego. To są po prostu filmy, które są narzędziami dla Kościoła. One pokazują działania Pana Boga we współczesnym świecie. Są używane do katechezy, do rekolekcji. My sami też, tak się składa, od wielu lat prowadzimy rekolekcje dla młodzieży, dla sióstr zakonnych, dla kapłanów i dla parafii różnych w Polsce. I to jest jakby praca, której żeśmy się poświęcili.
Po prostu w naszym życiu obydwaj bardzo mocno doświadczyliśmy obecności Pana Boga. To była taka wielka łaska, którą On dał, że obydwaj byliśmy w sytuacji wielkiego grzechu, odejścia od Pana Boga, tego cierpienia takiego duchowego. I Pan Bóg zainterweniował w naszym życiu bardzo mocno. Także zrozumieliśmy jasno w jednej chwili, że On istnieje, że jest ratunkiem, że jest Zbawicielem. I od tego spotkania z Bogiem wszystko się zaczęło. Konsekwencje to miało potężne dla naszego życia, bo potem zrodziło się wielkie pragnienie w sercu, żeby o tym spotkaniu z Bogiem, które sami przeżyliśmy, mówić innym ludziom. I potem właśnie wspólna praca filmowa, ewangelizacja i to wszystko, co się potem wydarzyło.
A kiedy to spotkanie z żywym Bogiem nastąpiło?
Ja miałem wtedy 18 lat i byłem w takiej sytuacji, żyłem w bardzo poranionej rodzinie, która moi rodzice od wielu lat ze sobą nie rozmawiali, sami też wyrośli z bardzo trudnych sytuacji rodzinnych. I ja jako młody chłopak zaczęło we mnie rosnąć takie uczucie, choroba, lęk ogromny przed światem, bo bałem się mojego taty, bałem się mamy, bałem się sytuacji w domu. I to we mnie narastało tak głęboko, że jak byłem w liceum, to zacząłem się poważnie bać ludzi, zamykałem się w swoim pokoju, chowałem się przed światem. Jeszcze rodzice w tamtym czasie wstawili mi komputer do mojego pokoju, więc ja uzależniłem się głęboko od komputera, internetu, gier, wielu rzeczy i to zniszczyło mnie po prostu. Także ja byłem 18-letnim wrakiem człowieka tak naprawdę. I wtedy na ulicy spotkałem Dalekiego znajomego. Podszedł do mnie przypadkowo i mówi, chodź, zapraszam cię do kościoła. Na takie spotkanie z Bogiem. Po prostu. I ja, mimo że do kościoła chodziłem odruchowo, Kościół był dla mnie nudny, Kościół nie miał żadnego sensu, Kościół był instytucją formalną, jakieś formułki, które wszyscy musieli powtarzać, w ogóle bez sensu. Ale poszedłem, bo on tak mi spojrzał w oczy i mówi, spotkasz Boga. <laughs> No ja poszedłem na to spotkanie i tam był taki moment jeden, w którym wszyscy ludzie byli zaproszeni, żeby paść na kolana przed krzyżem i oddać swoje życie Panu Bogu. I to jakaś łaska była wtedy, ja nie wiem dlaczego, razem z tymi ludźmi też. Ja nie byłem wierzącym człowiekiem bardzo. Też wyszedłem, klęknąłem i pierwszy raz w życiu zwróciłem się do Pana Boga tak z serca, szczerze. I mówię, Jezu, jeśli Ty istniejesz, jeśli to wszystko w tym kościele to nie jest jakaś bzdura, po prostu, jako młody człowiek tak mówię, to słuchaj mnie teraz. 3, 4. Jezu, Ty jesteś moim królem. Powiedziałem takie zdanie, które wszyscy tam powtarzali. I to zdanie zmieniło moje życie. Pan Bóg wtedy zainterweniował. Od tego momentu wszystko się zmieniło. Ja poczułem takie ciepło, Jego obecność. Dał mi taką miłość do serca swoją. Pobiegłem do domu, wziąłem moją siostrę do kościoła. Parę tygodni później wziąłem moją mamę do kościoła. Pierwszy raz od wielu lat. Ona poszła do spowiedzi, płakała z Panem Bogiem. Po paru miesiącach nagle jakiś cud się wydarzył, że moja mama nagle zaczyna kochać mojego tatę. To znaczy go przytula, głaszcze, tata zdziwiony, on się z nią chce kłócić, a jak zawsze, a ona nagle mówi, kocham cię i w ogóle. Więc serce mojego taty pęka, on nie jest w stanie tego wytrzymać. Jedzie na rekolekcję po roku, wraca, przytula mnie. I to, proszę Państwa, to była taka fala miłosierdzia w mojej rodzinie, która wszystkich przemieniła.
I co to doświadczenie spowodowało też, że postanowił Pan coś robić dalej na rzecz drugiego człowieka?
Tak. Tak, bo to jest tak, że to jest jak święty Paweł, który, ja przeżyłem takie coś przeżyłem w swoim życiu, jak on, że nagle snop światła w oczy, spadam z konia, powalony na ziemię, Bóg istnieje. To jest naturalne w człowieku, rodzi się takie pragnienie, żeby mówić o tym wszystkim naokoło, żeby mówić o tym, że chcesz, żeby każdy człowiek na ziemi też poznał Jezusa.
A jakie Pana doświadczenie związane ze spotkaniem Pana Boga i z tą ewangelizacją dalej?
No więc ja kiedyś jako 18-letni chłopak opuściłem Polskę i wyjechałem za granicę, przeżyłem los emigranta, ale w tamtym czasie żyłem bardzo stawiając siebie w centrum wszystkiego. Nie liczył się nikt, nie liczyło się nic oprócz moich zachcianek i przekraczałem wszystkie przykazania Boże z roku na rok coraz głębiej. I przez wybory, których dokonałem, w pewnym momencie spotkałem ludzi, którzy w tamtym czasie na całym świecie tworzyli przestrzeń muzyki elektronicznej.
Więc ja trafiłem na ideologów tego ruchu, na ludzi, którzy organizowali potężne imprezy na kilkadziesiąt tysięcy osób, którzy nadawali ton, którzy poruszali, pociągali za sznurki. Jeden z nich, taki profesor amerykańskiej uczelni filmowej, przez 2 lata przygotowywał mnie na przejęcie ważnego stanowiska wewnątrz tych struktur. I po 2 latach pewnej nocy poddano mnie inicjacji satanistycznej. I wtedy dowiedziałem się, kim są ludzie, z którymi pracuję. Więc doszło do straszliwej walki o moją duszę, do takiego momentu, w którym myślałem, że nie ma już dla mnie ratunku, że idę na zatracenie. I wtedy pierwszy raz w życiu padłem na kolana i zacząłem krzyczeć do Pana Boga o pomoc. Więc On przyszedł z taką mocą, że w ciągu kilku sekund stałem się wierzącym człowiekiem. Wszystko, co potem nastąpiło, to jest skutek tamtego doświadczenia. Ja od tamtego czasu nie miałem żadnej wątpliwości, kim jest Bóg, że istnieje walka w świecie o duszę każdego człowieka i że bardzo wielu ludzi żyje tak, że mogą zapłacić za to najwyższą cenę. No i stąd powstało pragnienie, żeby opowiadać o Bogu, który kocha, który żyje, który wyciąga do człowieka rękę w każdej sytuacji. No i na skutek modlitw Pan Bóg postawił na mojej drodze ludzi, którzy mieli podobne pragnienia. No jednym z nich jest Maciej. Od 12 lat tworzymy razem filmy dokumentalne, które dotyczą właśnie tych rzeczy najważniejszych.
Panowie są również współorganizatorami spotkania, które będzie miało miejsce na Jasnej Górze w październiku. Jest to spotkanie modlitewne. Proszę przybliżyć nam, jak będzie wyglądało to spotkanie. Czy tylko modlitwa i jaki ma cel to spotkanie?
To spotkanie będzie miało miejsce 15 października. Rozpoczyna się o godzinie 11 na Błoniach przed Jasną Górą. Chcemy zaprosić wszystkich Polaków, absolutnie każdego Polaka, kto tylko może, żeby przyjechał tego dnia na Jasną Górę na wydarzenie, które nazywa się Wielka Pokuta. Chcemy w roku miłosierdzia, który przeżywamy obecnie, zaprosić wszystkich do podjęcia pokuty. Do podjęcia czegoś, co jest kontrkulturowe, co jest pod prąd, co jest trudne, ale co wydaje nam się absolutnie konieczne, żebyśmy otrzymali Boże miłosierdzie w pełni. To znaczy, święta siostra Faustyna napisała w dzienniczku słowa Pana Jezusa, że konfesjonał jest trybunałem miłosierdzia. To znaczy, że człowiek otrzymuje Boże miłosierdzie, Jego miłość w pełni dopiero wtedy, kiedy uzna swój grzech, kiedy ukorzy się przed Bogiem, kiedy otworzy swoje serce dla Niego. I teraz chcemy zaprosić wszystkich do podjęcia takiej drogi, żeby tam przyjść, paść na kolana i prosić Pana Boga o zmiłowanie i przebaczenie wszystkich grzechów, jakie zostały popełnione w Polsce przez nas i przez nasz naród.
Po prostu, jako całość.
Czyli taka narodowa modlitwa organizowana przez...
Narodowa modlitwa pokutna, tak. Bo dzisiaj się bardzo mało mówi o pokucie, o takim przebłaganiu Pana Boga. Dużo się mówi o Jego miłości, o Jego wybaczającym spojrzeniu, przytulającej postawie, ale żeby to wszystko mogło się wydarzyć, to znaczy syn marnotrawny musi wrócić do ojca, musi paść na kolana i powiedzieć: zgrzeszyłem. I wtedy jest przygarniany. Bez tego pierwszego powrotu syna marnotrawnego Pan Bóg nie ma zgody wewnętrznej mojej na to, żeby On mnie przytulił. Więc my chcemy o to prosić, zaprosić do tego wszystkich Polaków.
Mhm. No bo ten aspekt jest w jakimś sensie rozumiany przez ludzi wierzących, to się dokonuje w konfesjonale, ale niewielu ludzi rozumie, że taki sam mechanizm działa w życiu większych zgromadzeń, takich jak wspólnoty czy naród. I po prostu my musimy wrócić do tego momentu, w którym naród polski najbardziej odwrócił się od Boga. I to był niewątpliwie czas komunizmu. Po prostu po 1945 roku 20-30% Polaków wybrało system, który stworzył demon. System, którego celem było po raz pierwszy zapanowanie nad całym światem i stworzeniem świata bez Boga. Więc ci ludzie, którzy ze względów koniunkturalnych, ze względu na polepszenie warunków życia, ponieważ nie widzieli nadziei na to, że to się kiedykolwiek może zmienić, duża część Polaków wybrała współpracę z tym systemem. A to z kolei jest po prostu grzech przeciwko pierwszemu przykazaniu. To jest idolatria. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Skutkiem tak ciężkich grzechów są kolejne. I kolejnym wielkim grzechem, który dotyczy wielu narodów świata, ale również Polski, jest grzech aborcji. W Polsce według takich ostrożnych danych między rokiem 56 a 89 dokonano kilkanaście milionów aborcji. To oznacza, że statystycznie nie ma rodziny polskiej, w której nie byłoby takich zranień. No więc skutki widzimy do dzisiaj. Pęknięcie społeczne, naród podzielony na dwie grupy, to jest właśnie skutek odejścia wielu Polaków spod chroniącego płaszcza, którym był Kościół katolicki i w tym wymiarze indywidualnym pęknięcia wielokrotne spowodowane grzechami aborcji.
A dlaczego według panów jest potrzebna taka modlitwa? Bo z jednej strony możemy powiedzieć, komunizm to już przeszłość, z aborcją jest nieco inaczej, ale też można powiedzieć, że na Jasnej Górze cały czas trwa modlitwa, trwają pokuty i indywidualnie, i grupowo.
Znaczy właśnie takiej pokuty grupowej, ale w tak dużej grupie jak naród polski w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat nie było.
Tak, bo to, o czym powiedział Leszek, to wszystko rodzi konsekwencje duchowe. O komunizmie się mówi jako o wydarzeniu politycznym, o tym, że był pewien system polityczny, który zniewalał Polskę. Ale nie mówi się o tym, że to były wybory duchowe milionów Polaków, którzy wstępując do partii, czerpiąc korzyści finansowe, którzy stając po stronie tamtego systemu, występowali z Kościoła, mniej lub bardziej jawnie, i odrzucali Pana Boga. No bo to nawet Leszek mi opowiadał teraz przed tym wywiadem rzeczy, które dla mnie bardzo poruszające. Mówi, że Lenin powiedział kiedyś, że jestem osobistym wrogiem Pana Boga. W ciągu pierwszych kilku lat istnienia ZSRR zamordowano 300 tysięcy osób duchownych, niszczono kościoły, burzono, czyli komunizm wypowiedział wojnę Bogu. I Polacy stanęli po stronie komunizmu, wielu z nas. Jakaś ta część. I stąd ta rana dzisiaj w narodzie, ten podział na dwie Polski, on ma swoje korzenie w tamtej sytuacji, w tamtych wyborach. Natomiast aborcja też rodzi konsekwencje duchowe, które do dzisiaj w rodzinach trwają. Tak zwany syndrom poaborcyjny to jest bardzo precyzyjny, opisany przez psychologów zespół pewnych objawów, pewnych słabości emocjonalnych i duchowych, które są w człowieku. Czyli mówiąc w największym skrócie, kobieta, która dokonuje aborcji, ona jakby zaprasza śmierć do swojego łona, do swojej rodziny. A to rodzi lęk. I ten lęk zaczyna mieszkać w rodzinie, w której dokonano aborcji. I ten lęk powoduje, że ta matka, ta kobieta staje się nadopiekuńcza. Zaczyna lękowo o wszystkim, co się dzieje w rodzinie, robić. Traci też zdolność do okazywania uczucia. Mężczyzna, który, ojciec tego dziecka, który nie obronił, być może naciskał, być może chciał tej aborcji, on się wycofuje i przestaje być aktywnym ojcem. Nieistniejący ojcowie, to jest to, co się dzieje. I do czego jeszcze zmierzam, że właśnie ten syndrom poaborcyjny jest głęboko wpisany w nasz naród dzisiaj, że współczesna niezdolność młodych ludzi do zakładania rodzin, niechęć chłopaków do wzięcia odpowiedzialności za rodzinę, nieczułość dziewczyn, które nie chcą założyć ogniska domowego często, bo późno zakładają, dzieci się nie rodzą. Też jedna bardzo ważna rzecz, już ostatnia, bo tych konsekwencji to jest cała lista niestety, to jest ogromna skłonność do nałogów w młodym pokoleniu. Czyli następne dzieci, które się rodzą w rodzinie, która dokonała aborcji, te dzieci rodzą się duchowo bardzo słabe. To wiemy z bardzo wielu świadectw, bardzo wielu historii, od psychologów.
Kto będzie prowadził to spotkanie i czy rzeczywiście jest zaproszony cały naród na to spotkanie? Jak panowie docierają do tego, by zaprosić na przykład tutaj Polskę?
Ja muszę spuentować tą wypowiedź, bo to, co dźwigamy dzisiaj jako naród, musi zostać ofiarowane Panu Bogu, żeby mogło zostać uzdrowione. Znaczy, wydaje nam się, że dzisiejsza sytuacja duchowa, w jakiej jesteśmy w Polsce, wymaga interwencji Pana Boga. Po prostu jego konkretnego wylania Bożego miłosierdzia. Ale żeby Pan Bóg mógł nas uzdrowić jako ludzi, nasze rodziny, nas, nasze dzieci, naród, to my musimy Go o to poprosić. Paść na kolana, prosić o przebaczenie tych grzechów. I stąd no, zapraszamy cały naród. No, wszystkie możliwe metody, jakie się da, próbujemy zastosować, czyli przez media katolickie, przez internet, wysyłamy maile, wiadomości, plakaty, gdzie tylko możemy, więc no, jak tylko się da. I siedząc na tej kanapie, rozmawiając z panią, zapraszamy <laughs> wszystkich na to.
Kto będzie przewodniczył temu spotkaniu?
Będą to ojcowie Antonello i Enrique z Brazylii, którzy od wielu lat odwiedzają Polskę. To są tacy apostołowie naszych czasów, ludzie, którzy z niezwykłą mocą Bożą głoszą Ewangelię, w imię Boga uzdrawiają i wypędzają demony. I ksiądz Piotr Glas, egzorcysta z Anglii, który również jest kapłanem niezwykle aktywnym, takim wojownikiem Bożym, który ofiarował życie Maryi i dzięki temu Pan Bóg działa przez niego, przez jego ręce wielkie rzeczy. To są te osoby prowadzące konferencje i modlitwy, a oprócz tego wyraził chęć i gotowość przyjazdu ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki, przewodniczący Episkopatu Polski. Mamy nadzieję również, że ksiądz arcybiskup Wacław Depo będzie z nami, ksiądz biskup Jan Wątroba. Zapraszamy też kolejnych pasterzy, wspólnoty, ludzi różnych stanów, dlatego że jakby wierzymy głęboko w to, że jeżeli my, będąc tam na Jasnej Górze, będziemy w stanie wewnętrznie ukorzyć się przed Bogiem, to On wyleje łaski, które są tak potrzebne, bez których nic w tym kraju już nie można zrobić. Pokuta jest warunkiem miłosierdzia i nic nie wydarzy się bez niej w głębokim duchowym wymiarze. To o tym jesteśmy przekonani.
Spotkanie modlitewne będzie miało miejsce na Jasnej Górze, ale gdzie dokładnie, w którym miejscu i czy tylko modlitwa, czy również konferencja?
Konferencja, znaczy spotkanie zaczyna się o 11:00. Przez pierwszą część spotkania dziękujemy Panu Bogu za Jego dary. Jest taki czas uwielbienia, modlitwa Ducha Świętego, żeby przygotował nas na popołudniową część pokutną. Po południu jest Eucharystia, a po Eucharystii liturgia pokutna, która była przez dłuższy czas przygotowywana, rozeznawana, ma swój kształt bardzo taki specjalny, wyjątkowy.
Z wykorzystaniem światła i wielu elementów, które mają otworzyć nasze serca na przeżycie tej pokuty. I to gdzieś do godzin wieczornych, 19:30, 20:00 to spotkanie trwa. Myślę, że będzie ważnym przeżyciem dla wszystkich.
Tak, zapraszamy też wszystkich, którzy zechcą przyjechać. Zapraszamy, żeby przywieźli swoje domowe krzyże. Jako symbol zarówno tego, co Bóg zrobił dla życia tych rodzin, jak i również tych wykroczeń przeciwko Jego miłości, za które to wykroczenie On na krzyżu poniósł najwyższą karę, największe cierpienie. Więc tak, zapraszamy wszystkich ludzi bez względu na to, gdzie się w życiu znajdują. Wierzymy w to, że Pan Bóg będzie leczył, uzdrawiał i przytulał tego dnia, dawał siłę do kroczenia z Nim w przyszłości, w dalszym etapie życia.
To jest czas przebudzenia w ogóle. Taki moment, w którym Kościół wzywa bardzo mocno, żeby wstać z kanapy i po prostu ruszyć, podjąć jakieś działanie. Bo my jako katolicy po prostu naprawdę śpimy, korzystamy z tego, co nam daje Kościół, czyli idziemy na mszę świętą, chrzcimy dzieci, pierwsza komunia, bierzemy od Kościoła cały czas różne rzeczy, ale w niewielkim stopniu oddajemy. I teraz to jest taki moment, w którym zapraszamy, żeby dać, podjąć jakiś wysiłek, trud, z taką odwagą nawet. Więc zapraszamy absolutnie wszystkich, wszystkie wspólnoty. Prosimy, organizujcie autokary, przyjazdy, zapraszajcie swoje wspólnoty, bloki, w których mieszkacie. Jest strona wielkapokuta.pl, tam można poznać wszystkie informacje, można zgłosić się po plakaty, po ulotki, żeby to w okolicy swojej rozprowadzić, w szkołach, w parafiach, w szpitalach, wszędzie, gdzie się tylko pracuje. I no po prostu tak, żebyśmy wszyscy wspólnie mogli no, całą Polskę zebrać u stóp Matki Bożej.
A proszę powiedzieć, kto w takim razie wstał z kanapy na samym początku i pomyślał o tym, żeby zorganizować taką narodową modlitwę tutaj na Jasnej Górze? Panowie są współorganizatorami. Kto jest inicjatorem tego spotkania?
Wierzymy głęboko, że Duch Święty.
Siostra Faustyna, Jan Paweł II,
Siostra Faustyna, Jan Paweł II, błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko.
tak,
Tak, to są prawdziwi duchowi autorzy tego programu.
autorzy i inicjatorzy tej akcji.
To tym bardziej gorąco zapraszamy 15 października na spotkanie Narodowa Modlitwa o przebłaganie i uwolnienie Polaków, Polski od skutków grzechów i zniewolenia, a na to spotkanie zapraszali pan Lech Dokowicz i Maciej Bodasiński. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękujemy serdecznie za rozmowę.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.